Witajcie kochani na naszym dodatkowym czytaniu. Zobaczymy sobie, spojrzymy na jakiś konkretny problem, jaki macie na myśli, jakąś sytuację. To jest czytanie dla lwa. Zobaczymy, co nam karty pokażą. Może znajdzie się rozwiązanie tego problemu, może coś zobaczymy. Pamiętajcie, że są już czytania na listopad na kanale, więc możecie sobie tam zajrzeć oraz co tydzień pojawiają się nowe czytania tygodniowe oraz inne dodatkowe, jeżeli szukacie odpowiedzi. No dobrze. Lew. Ty. Twoja energia w tej chwili, twój problem. No proszę, ktoś ma problem ze słońcem. <laughs> I jak się widzisz? No, odsunęliście się od czegoś. Jest tutaj wycofanie, jest takie skupienie się na sobie. Zaraz zobaczymy, o co chodzi, dlaczego wyzwaniem jest to słońce. No w sumie tak, może jest wyzwaniem, może, bo wiecie, ja to tak widzę, nie patrząc jeszcze na inne karty, bo to jest tak, jak wy siebie widzicie. Wy widzicie, że nie macie wyjścia z sytuacji. I wyzwaniem jest zobaczyć to wyjście, zobaczyć to słońce, zobaczyć pozytywne rozwiązanie tej sytuacji. No dobrze, jakie są korzenie problemu? Przeszłość i najbliższa przyszłość. Co z otoczenia, nadzieje lub obawy oraz zakryjemy sobie rezultat. Korzenie problemu to może być miłość, to może być rodzina, to może być jakaś współpraca, jakieś powodzenie. Coś było dobrze, ale coś później się wydarzyło. W niedalekiej przyszłości jest król buław. To mogła być osoba zaangażowana, ale to możecie też być wy. Niedaleka przyszłość, dziesiątka pentakli, czyli tak jakby chyba wróci ta energia, no zobaczymy zaraz. No dobrze, zrobimy. Najpierw, dlaczego jest pustelnik? O co chodzi z tą waszą energią? No bo była jakaś współpraca, był związek, ale wy się wycofaliście w pewnym momencie. Może coś było za trudne. Bo wy jakby idziecie do przodu, ale ktoś zawiódł wasze zaufanie. Bo cały czas oglądacie się za siebie, jest jakaś niepewność.
No i dlaczego wyzwaniem jest słońce? Tu się wydaje, jakbyście chcieli zaczarować coś, wiecie? Jest mag. Jest siódemka buław, tak jakbyście bronili, byście byli bardzo defensywni, bardzo no bronili jakichś swoich wartości, czegoś, o co walczycie. No ale dlaczego wy widzicie się jako osoba, która nie może, nie ma wyjścia z sytuacji? O rany, jakie karty. Bo jest diabeł i koło fortuny. Może jest jakaś... No bardzo to ciekawe jest. Może chcielibyście, żeby coś się zmieniło? Może jesteście w jakiejś toksycznej relacji? Ktoś ma na was ogromny, ogromny wpływ i czujecie się uwięzieni. Czujecie się uwięzieni. To może dotyczyć relacji, współpracy, jakichś materialnych spraw. No dobrze, dlaczego korzeniami... O, musiałam na chwilkę zapauzować, bo coś myślałam, że zobaczyłam za oknem, się przestraszyłam. No dobrze, dlaczego dziesiątka kielichów jest źródłem waszego problemu? Wiecie, jeżeli to była rodzina, to rzeczywiście może ktoś dominował tutaj, jakaś grupa przyjaciół, tak? Coś, było jakieś spełnienie, byliście szczęśliwi gdzieś. No ale ktoś... To jakbyście stanęli na rozdrożu. Może ktoś stanął na rozdrożu, może pojawiła się inna osoba. Czwórka mieczy nam wypadła. Coś się wydarzyło, przyszły jakieś wiadomości. Coś się wydarzyło, co zaburzyło tutaj coś. No dobrze, zobaczmy. Niedaleka przeszłość, która ma wpływ na was teraz. No, ktoś odszedł. Ja mam na myśli, ktoś jest szóstka mieczy. Ktoś odszedł od tych problemów. Zdecydował się iść w coś, w czym nie ma tyle dramatu, tak? Nie ma jakiejś kłótni, nie ma jakiejś, no nie wiem czego w sumie. No jest nowy początek, jest paź buław.
No dobrze, a najbliższa przyszłość, jeszcze tutaj? Siła. Jakaś bardzo, bardzo trudna sytuacja tutaj, dlatego wy jesteście teraz w tym pustelniku, bo był jakiś wybór, były jakieś dodatkowe osoby zamieszane tutaj i no zobaczymy, najbliższa przyszłość, księżyc, dziesiątka pentakli i rycerz buław. Być może, wiecie, no coś zaczyna się dziać, tak jakby jakieś pieniądze, jakiś dobrobyt, coś do was wraca tutaj, tak, że budujecie, jest ta pełna rodzina. Jest, no ja nie wiem, praca, jeżeli tu chodzi o pracę, bo coś zaczyna się dziać, przychodzi jakaś wiadomość, ale jest też cały czas jakiś, jest tutaj księżyc, czyli cały czas jest coś niewiadomego, jest jakaś niewiadoma, jakaś tajemnica. Co z otoczenia do was przychodzi? Paź kielichów, wieża oraz paź pentakli. Wow. Z jednej strony jakieś bardzo niedojrzałe energie tutaj są, bo to są pazie. Może jakieś plotki, może jakieś osoby zaangażowane właśnie, które powodują, że przychodzi wieża, tak? W ogóle wam nie pomaga to jeszcze w tej sytuacji, w której jesteście. I no coś się wali, coś się kończy. 16 może mieć dla kogoś znaczenie. No i wasze nadzieje i obawy to jest dwójka kielichów. Raczej nadzieje, tak? Tak, waszą nadzieją jest to, żeby mieć piękny związek oparty na miłości, stabilny, jest siódemka pentakli, taki, w który będziecie wkładać serce, będziecie dawać siebie i to będzie tylko rosło, kwitło, dawało owoce, tak? Jest dziewiątka kielichów. To są wasze marzenia. Wy tego chcecie w swoim życiu. No na razie są tylko zawirowania. I rezultat? Król mieczy. Może pojawi się w waszym życiu taka osoba. Może będziecie gotowi na to, żeby porozmawiać, żeby wyjaśnić sobie różne sprawy. Dwójka mieczy oraz królowa buław. Może być tutaj właśnie jakaś konfrontacja między królową buław, co to jesteście wy, i królem mieczy. To może być bliźniak, waga lub wodnik. No i są jakieś decyzje do podjęcia. Przepraszam. Są jakieś decyzje. Tylko widzicie, znowu ta osoba ma na oczach przepaskę, tak? Nie widzi czegoś, tak jakby to są trudne decyzje. Dołóżmy sobie jeszcze jedną kartę. I piątka mieczy. Może poddacie się bez walki, może będziecie czuli, że nie wygracie tutaj. Może tak być. W każdym razie życzę Wam wszystkiego najlepszego. Mam nadzieję, że Wasz problem się rozwiąże. I będzie dobre zakończenie. Może jeszcze tutaj coś jest takiego, czego karty nie chciały pokazać. Może to jeszcze nie jest czas, bo to rozwiązanie, no czy to jest rozwiązanie tak naprawdę? Nie wydaje się to rozwiązaniem, bo wciąż tak jakby nie ma takiej kropki nad i, ja czuję tutaj. No nic, zobaczymy. Zrobimy sobie takie czytanie za jakiś czas znowu, żeby zobaczyć, jak energie się zmieniły. Może się zmienią, może coś się ruszy tutaj. Dziękuję, że jesteście ze mną i do następnego. Pa, pa.